To są Wiadomości Samorządowe. W tym odcinku ponownie skupimy Państwa uwagę na ofercie niskobudżetowego spędzania czasu wolnego w Jeleniej Górze. Dzisiejszy program zdominuje muzyka. Będzie coś dla ciała i dla duszy.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na piętnastą jubileuszową edycję Cieplickich Koncertów Organowych do Jeleniej Góry Cieplic. Usłyszymy przeróżnych wykonawców w tym roku również z zagranicy i nie tylko organistów. A koncerty zaczęły się w pierwszą niedzielę lipca i trwają aż do końca sierpnia. Są to niedziele. W najbliższym czasie będzie taki koncert, który jest jakby osią ideową naszego festiwalu, ponieważ będzie to muzyka czasów reformacji. W tym roku nie dość, że mamy piętnastolecie festiwalu, to jeszcze obchodzimy w całym świecie, a również i w Polsce pięćsetlecie reformacji. Dlatego taki akcent wyjątkowy, ponieważ koncerty odbywają się właśnie w kościele luterańskim, a więc związanym z reformacją. I będzie to koncert nietypowy, ponieważ aż usłyszymy dwie wokalistki, w tym jedna z Meksyku, właśnie w repertuarze szesnasto-siedemnastowiecznym, a więc będzie to piękna muzyka z dawnych czasów.
Zachęcam też do, do koncertów, które organowych, chociażby w kościele ewangelickim, prawda? Rewelacja, powiem szczerze, że mało, znaczy niewiele osób było, a, a naprawdę warto.
Jak jest dobra muzyka, to na pewno warto.
Cieplice, Kościół Ewangelicki przy Placu Piastowskim, przy deptaku głównym, piękne miejsce, które już w tej chwili nawet samym swoim wyglądem zachęca. Informacje są dostępne na stronie internetowej parafii luteranie, cieplice luteranie kropka p l oraz na Facebooku i na plakatach, które są w Cieplicach wywieszone.
Zumba Fitness to jest część programu Zdrojowego Teatru Animacji, programu wakacyjnego, sportowo i koncertowo w Parku Zdrojowym tutaj, czyli coś dla ciała i coś dla ducha. Przez całe wakacje w muszli koncertowej, pod muszlą koncertową spotykają się miłośnicy zumby i pod okiem oczywiście profesjonalnego instruktora ćwiczą w każdą sobotę praktycznie. Zajęcia z zumbą trwają całe wakacje, natomiast w sierpniu będą się odbywały dziewiętnastego i dwudziestego szóstego, dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie szesnastej.
Bardzo dobra sprawa. Dla młodzieży, no i dla takich, co lubią takie rozryweczki. To co innego. Dla nas tylko przyszło teraz posłuchać muzyki. <laughs>
Gdybyśmy miały czas akurat, to, to czemu nie?
W wolnym czasie chyba tak.
Czyli jest to ciekawa oferta?
Myślę, że tak.
Ale co bardziej przekonuje, że za darmo, czy że jest zumba?
Że zumba. No, popularne ostatnio, więc można by było spróbować.
Zapraszamy wszystkich w strojach sportowych, ale nie tylko. Przychodzą, przychodzą do nas panie, które ćwiczą już od lat zumba, ale przychodzą również tacy, którzy chcą spróbować swoich sił a w tej pięknej w końcu sztuce. I ciekawe jest to, że w zasadzie zdarzają się takie weekendy, takie soboty, że przed muszlą tańczy po kilkaset osób, co jest w ogóle wspaniałym widokiem.
Oba projekty zostały dofinansowane ze środków budżetu miasta Jelenia Góra. Więcej informacji można zasięgnąć na stronie internetowej w w w kropka jeleniagora kropka p l. To wszystko w tym programie. Zapraszamy na kolejny odcinek Wiadomości Samorządowych.